Dzień dobry moi drodzy, z tej strony mówi do was Eonowy i witam was w kolejnym odcinku z gry Na Kłopoty Pantera. Tak, ostatnio byliśmy e, w Londynie. W Londynie, w Anglii ogółem rzecz, rzecz ujmując. E, dzisiaj jesteśmy e, w Egipcie. <laughs> tak, dzisiaj jesteśmy w Egipcie, ponieważ e, ta dziewczynka, ta z Egiptu, ta Chion czy coś tam uciekła i będziemy jej tutaj szukać e, w jej rodzinę stronę, bo podobno tutaj właśnie się zawinęła. E, to przed nami stoi jakiś Beduin. <laughs> Nie wiem, <laughs> zobaczymy e, czego od nas chce. Możemy sobie kliknąć.
Muszę się dostać w okolice Nilu.
No to świetnie trafiłeś, mam wielbłądasy. Bez nich nigdzie nie dotrzesz.
Dasy.
Piasek jest zbyt gorący dla naszych stóp, ale nie dla naszych wielbłądasów.
Mhm.
Zwariowałem. To dobrze, a może źle? Jestem Złotousty z nad Nilu. Proponuję ci świetny interes. Taka okazja już się nie powtórzy. Nigdy.
Słonko przygrzewa, co?
Mm.
Szukam dziewczyny.
Nie tylko ty, przyjacielu, nie tylko ty. Kup jej prezent, a nigdy ci nie zapomni. Na przykład coś takiego. Mój panter pojechał do Egiptu i przywiózł mi tylko tego beznadziejnego t-shirta.
Naprawdę masz takiego t-shirta? Eee, popadnę. O jaki ten? E, maskotka ten. Maskotka... No. Jak się to stworzenie nazywa? E, Skorpion. E.
Rany! Co to?
Banalne.
Banan.
Pewnie mumia piaskowa.
Mumia piaskowa.
Mumia piaskowa?
Nie słyszałeś o mumifikacji?
O, bo teraz będzie piosenka.
Starożytni Egipcjanie mieli sposób na chowanie swych zmarłych w idealnym stanie. Zanim ich zakopali, najpierw balsamowali, a do cięcia rytualny był nóż. Zrób mały otwór, wyjmij wszystkie organy, ciało wymocz w solance, nie łzach. <laughs> Owiń ciasno bandażem, a może się zdarzyć, że wytrzyma kilka tysięcy lat. Mumifikacja to jest konserwacja ciała, w którym już nie tli się duch. Suszy się kości, wyjmuje wnętrzności i gotowy to na tamten świat.
Ten motyw bardzo mi się kojarzy z, z gry Herkules. <laughs> Gdzie te minify tańczyły.
Najbardziej znana mumia w pozłacanym sarkofagu to szczątki Tutenchamona.
Coś takiego było. Wow.
W 22 roku zakłócono jego spokój. Howard Carter znalazł podziemny grób, oje! A kandydat na mumię musi pustą troszkę mieć. Mózg wyjmuje się przez nos, to na mózg najlepszy sposób. Potem Maskę połóż mumii na twarz i przed sobą faraona jak żywego masz. A! Mumifikacja to jest konserwacja ciała, w którym już nie tli się duch. Suszy się kości, wyjmuje wnętrzności i gotowi są na tamten świat. Hej, hej, yeah. Mumifikacja to jest konserwacja ciała, w którym już nie tli się duch. A suszy się kości, wyjmuje wnętrzności i gotowi są na tamten świat. Hej, hej, hej. Mumifikacja to jest konserwacja ciała, w którym już nie tli się duch. A duch a suszy się kości, wyjmuje wnętrzności i gotowi są na tamten świat. Oh yeah, oh yeah. Mumifikacja to jest konserwacja.
Niektóre mumie powstają w wyniku balsamowania ciała. To patent starożytnych Egipcjan. Wszystkie prawa zastrzeżone.
Mhm.
Inne powstają w sposób naturalny. Na przykład takie mumie piaskowe.
Więc ciało w piasku samo się mumifikuje?
Tak!
Blah.
Jeśli martwe ciało wciąż pokrywa skóra, to można je nazwać mumią.
Skąd tyle wiesz o mumiach?
Od muminków!
Dzięki za informację. Będę leciał, zanim się zamuminkofikuje.
Od muminków. No, jeszcze przyjdzie mu ochota nas e, <laughs> zmumifikować i co wtedy zrobimy? I dobrze.
Mogę pożyczyć twojego wielbłąda? Znaczy, wielbłądasa.
No.
Muszę dotrzeć nad brzeg Nilu.
Nic za darmo, przejażdżka na wielbłąda się kosztuje. Jestem biznesmenem, żyję by handlować, handluję by żyć. Muszę utrzymać trójnożne zwierzę i jedno padnięte. Jeszcze nic dziś nie jadłem, nic a nic. Zwariowałem. A może nie?
No cóż, chyba pójdę na piechotę.
No dobra. E, opowiesz nam jeszcze coś o tej oślicy?
Czemu ma tylko trzy nogi?
Wypadek przy goleniu. Straszne, nie? Ale coś ci powiem.
Przy goleniu?
Nie martw się, jej przednia noga jest jak stal.
Okej. Dobra, ja chyba nie chcę wiedzieć, <laughs> jak to się stało, że przy goleniu. Dobrze, to ten. Mm.
Kto kocha turystów? Złotousty! Uwaga, niepowtarzalna okazja! Chyba dostałem udaru! Powstrzymajcie mnie! Ja zwariowałem!
Tak. No nic, no. Jesteśmy w mieście. Tum, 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 tum.
Klimacik, co? Mhm.
Kebab?
Nie, różowa pantera. Ale jak spotkam kebaba, to mu powiem, że go szukasz.
Dowcipniś. Chcesz kebab? Z wołowiny? Z sezamem czy bez?
Nie mam pieniędzy. One nie dają szczęścia.
Ale masz uroczy różowy uśmiech. I lubię cię. Zamienimy się? Ty dasz mi na przykład dywan, a ja dam ci pyszne jedzonko.
Dobrze.
Dywan? Mhm.
Mhm.
Zobaczę, co da się zrobić.
Mhm. Dobrze, klikamy dalej.
Znasz dziewczynkę o imieniu Chion?
Nie.
Spytaj właściciela, on zna wszystkich.
Okej. A ty nam coś powiesz?
Znasz dziewczynkę o imieniu Chion?
Witaj. Usiądź. Jak leci? Wszystko w porządku? Cieszę się, stary. <laughs> Tak się cieszę. Ha! Ale jazda. Mówiłem ci już, żebyś usiadł i napił się kawy? Zjada ma zabuta czy sada?
Że co?
Słodka, średnio słodka czy gorzka?
Słodka, średnio słodka czy gorzka co?
Kawa, jaką pijesz?
Kawa, to już sam się domyśliłem.
Słodką, średnio słodką czy gorzką?
A, y, y, słodką.
Zjada, dwie.
Bezkofeinową, jeśli jest.
Powiedz, byłeś w Amsterdamie?
No pewnie. Świetne miasto. Ale właściwie to nie do końca w nim byłem. Znaczy, byłem, ale przejazdem. To jest <laughs> przelotem. Nad. Byłem nad Amsterdamem.
Czyli nie byłeś.
Łapiesz?
A więc nie byłeś w Amsterdamie.
Mhm.
Byłem, byłem. Yy, Czytałem przewodnik.
Przewodnik, dobre sobie. Ja byłem w Amsterdamie.
Pewnie byłeś w Amsterdamie, jak tu lecia- lecieliśmy.
No dobrze, już dobrze, słuchaj. Powiedziałem, że szukam Chion.
Nie znam jej.
Trudno. Dzięki za kawę. Bardzo dobra, jak w... Yy, nieważne.
No. Dobra. A wy nam coś powiecie?
I czy powinniśmy posłać Chion mały prezent, może jakiś klejnocik?
Klejnoci.
Dyrektor obozu Lili Czacza prosił, żeby przysyłać tylko listy.
Willy Czacza.
Możemy go posłać w liście.
Wasza córka wyjechała na obóz?
Owszem, Allahowi dzięki, mamy trochę spokoju.
Mamy niebiański spokój.
Ciągle pływała do wioski w Górnym Egipcie, chociaż tyle razy jej powtarzałam, żeby nie przeszkadzała pracującym ludziom. Wszędzie było jej pełno. Wciąż chciała powozić wołem.
Dziewczynki tak się nie zachowują.
Macie od niej jakieś wiadomości? Podoba jej się na obozie?
Dzisiaj miała zadzwonić.
Rozumiem, życzę miłego dnia. Mam nadzieję, że dobrze się bawi.
Hmm. Okej, to poznaliśmy rodzi- e, rodziców tej dziewczynki, czy ją?
Salem alejkum, przyjacielu. Proszę, kolorowy dywan, prawie nówka sztuka, lekko przechodzony.
No to Anowka czy przechodzony?
Lata?
Tylko droższe modele, te tuningowane.
To i tak nie dla mnie, tylko dla znajomego.
No właśnie.
Dla kogo?
Dla kogoś tam.
Znam?
Nieważne.
Dla sprzedawcy kebabów.
Dla Fatusza! Od dawna marzy o dywanie, na którym mógłby siedzieć. Powiedz mu, że dostanie dywan, jak postawi mi obiecaną kawę.
Może być?
Pyszna kawa od Fatusza.
Coś takiego.
No, tak, tak, od Fatusza, tak.
Jaki dywan chce? Mam dywany wszelkiego rodzaju, kształtu, koloru i rozmiaru. Wszelkiego.
Wszelkiego?
Absolutnie wszelkiego.
No dobrze, mm, a dywan w kształcie skóry różowej pantery?
Na serio.
Ej!
O co chodzi? Jest syntetyczny.
Mam nadzieję.
To może głupie pytanie, ale...
Czy mam lampę Aladyna?
No oglądałeś się jakiejś ekstrawagancji w telewizji i ci się w głowie poprzewracało.
No, Disneya.
Chciałbyś mieć osobistego dżina, pewnie jeszcze śpiewającego.
Tak. Na co?
Zejdź na ziemię, nie ma trzech życzeń. Są tylko zwykłe lampy i gorące słońce. Czym mogę służyć?
E, e, niczym, dziękuję.
Na ile?
Mm, Nie do wiary.
Czekaj, Jean. Przydałbyś mi się. Byłby, miałby kto sprzątać, brać, gotować, <laughs> zmywać. No, wróć, wróć do mnie. Dobra, dajmy mu ten dywan. Dajmy mu siebie. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Masz, na pamiątkę.
Proszę, oto dywan. Podoba ci się?
A to twoje jedzonko.
Sprzedawca dywanów powiedział, że następnym razem to on postawi ci kawę.
To nie jest kebab, to jest szaszłyk. <laughs> Nie, zawsze mnie w tej grze to roz, e, rozpierdzielało. Dlaczego to jest kebab nazwane? No przecież to jest szaszłyk. Czyż nie? No widać. Patyk, kawałki mięsa nadziane, usmażone, to jest szaszłyk. Nie kebab! Dlaczego kebab to nazywają? No nic. No. Ale wró- wróćmy do tego, dostanie tego badyla. <laughs> Badyla z mięsem da nam wielbłąda i będzie. I możemy lecieć dalej. Hmm.
Dobra. Masz żarcie.
Mam kebab.
Dziesięć kebabów.
To jest szaszłyk.
Nie, osiem kebabów.
Mam tylko jednego.
Siedem kebabów.
Mam jeden, słownie raz, rozumiesz?
Sześć kebabów to moje ostatnie słowo, rozumiesz?
Mam jeden, słownie raz, rozumiesz?
Sprzedane. Ostro targujesz, masz szczęście, że padam z głodu. Dawaj ten kebab. Był naprawdę przepyszny. Daj jeszcze dywanik i możemy ruszać.
Co?
Dywanik?
Garb mojego wielbłądasa cały dzień smażył się na słońcu, chyba nie myślisz, że pojadę na oklep. Mas el salama różowy. W wolnym tłumaczeniu na razie.
Raz do tego dolnego Nilu to naprawdę na piechotę pójdę. No chyba sobie jaja robisz, chłopie, w tej chwili.
Garb mojego wielbłądasa cały dzień smażył się na słońcu, chyba nie myślisz, że pojadę na oklep. Mas el salama różowy.
Tak myślę.
W wolnym tłumaczeniu na razie.
No to wracamy do miasta.
Kto kocha turystów? Złotousty! Uwaga, niepowtarzalna okazja!
Właśnie widzę jak kochasz. Właśnie widzę jak kochasz.
Chyba dostałem udaru!
Zaraz cię kopnę w D.
Powstrzymajcie mnie! Ja zwariowałem!
Panie, oddaj dywan.
Pamiętasz dywan, który ci dałem?
Tak, szczerze mówiąc, wcale mi się nie podoba.
To chętnie go od ciebie wezmę.
To daj.
Chcę odzyskać dywan. Najpierw niech mi kupi obiecaną kawę.
Halo. O, dobra, jesteś. Myślę, zgubiłeś się tam po drodze, czy co?
Mam szansę na jeszcze jeden dywan?
Przysłał cię Fatusz? Powiedz mu, że więcej nic nie dostanie. A tak przy okazji ta kawa jest letnia.
No i bardzo dobrze. No on tam będzie trzy dni chodził. Dobra, jest.
Pamiętasz dywan, który ci dałem?
Tak, szczerze mówiąc, wcale mi się nie podoba.
Ale nie... Dobrze. Mm, masz tą kawę.
Proszę, oto kawa. Mam nadzieję, że lubisz zjada.
Zjadł. Cokolwiek to jest.
Lubię.
No.
Proszę bardzo.
Masz dywan.
Chciałeś zjeść, dałem ci jeść. Chciałeś dywan? Masz dywan.
Wygląda jak ty.
No co ty?
Makabra.
Zrobiłem dokładnie wszystko, o co prosiłeś. Pomożesz mi teraz dostać się nad Nil?
Dawaj tego wielbłąda.
Jasna sprawa, przyjacielu, jasna sprawa, jak tylko zwilżę moje suche gardło.
O, stary.
Czy ma ktoś spluwę? No naprawdę zaraz go zastrzelę i wezmę tego wielbłąda.
Suche jak stary pergamin, bardziej suche od pieczeni mojej teściowej.
<laughs> Zag- zagarnę go.
Moje gardło jest pustynią, pustynia jest moim gardłem. Jestem nikim, dopóki nie zaspokoję mojego palącego pragnienia.
Ty masz we łbie chyba piasek. No i co? Dodasz tą kawę?
Zaraz skosztuję.
Jeszcze żeś nie, pi- nie wypił?
Jest letnia. Ble.
Okej. <laughs> Przynajmniej szybko poszło. No to co? Tu- A, tu teraz możemy kliknąć na tego osła.
Witaj. Jak ci na imię?
Nkuku.
Mukuku?
Mm, kuku?
Czyli kogut. E, I nie pytaj dlaczego.
Co robisz?
Codziennie zadaję sobie to pytanie. E, Co ty robisz, Nkuku?
Ja też.
Co ty wyprawiasz? Wydaje ci się, że moim marzeniem było zmarnować życie przy wózku ze śmieciami? E, Miałem ambicje, aspiracje. Mogłem startować w wyścigach, pracować w agencji reklamowej, E, być akwizytorem.
Masz dziewczynę?
Akwizytorem.
Znam jedną w twoim typie. Ma na imię Lucy.
Lucy? Lucy? Trójnożna Lucy? O! Kukuryku! Jest źrenicą mego oka. Sprężystością mego kroku, siankiem w moim żłobie, śmieciami w moim wozie. Mam na jej punkcie kuku na muniu. Słyszysz? Kocham tę oślicę. A! Jak ją spotkasz, pozdrów ją ode mnie.
Dobrze. <laughs> Coś nam powiesz jeszcze?
Ale
Allahu Akbar.
Częstuję kawą tylko tych, którzy byli w... Ty już wiesz gdzie.
Tak. A wy?
Znasz dziewczynkę o imieniu Chion?
Dobra, oni się chyba będą powtarzać.
Miło cię znowu widzieć. Spytaj właściciela, on zna wszystkich.
A, dobra. No to już się pytaliśmy. Dobra, to idziemy. Przynajmniej dostaliśmy taką kawę.
Zobaczcie, miał być utarg ze sprzedawcą dywanu, miał być utarg ze sprzedawcą kebabów, w cudzysłowie. No. I jeden i drugi wyszedł na minus, tylko, a najlepiej wyszedł ten tutaj. Masz.
Płyn, cudowny płyn! A, taka jaką lubię, letnia. Już niedługo, moi przyjaciele, wkrótce wszyscy napijemy się wody z Nilu. Dzięki Allahu!
Okej, kliknijmy nią. Oj, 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 oj. <laughs> Jaka smutna. Mm.
Teraz, Pantero, proszę, zdobądź coś do jedzenia dla Lucy.
Nie mam jedzenia, dałem ci wszystko, co miałem i wszystko zeżarłeś.
No.
Żadnej premii dla mojej Lucy po tak długiej podróży? W takim razie zrywam znajomość. Przykro mi, nie rozmawiam z tobą.
Złotousty, daj spokój.
Słyszałaś coś, Lucy? Bo ja nie. Nie słucham cię.
No to nie. <laughs> To spadaj. Widzicie, kto tam pływa?
O, serwus, chciałem się trochę popluskać, ale to nic pilnego.
Tak, to nic pilnego. Zdecydowanie.
Nie widziałeś dziewczynki? Tego wzrostu, ciemne włosy.
Owszem, widziałem.
Tatusiu!
Dobra.
No jasne. Budujesz łódź?
A owszem.
Na coś więcej?
Chyba trzeba wracać do Kairu.
Eee, Okej. Aha, to my, my możemy tym wielbłądem jeździć, a to ktoś tutaj doszedł teraz. To porozmawiamy sobie z nim.
Skąd smutek na twojej twarzy, przyjacielu?
Mój kumpel Złotousty obraził się na mnie.
Hmm.
Znasz Złotoustego? Zrobisz coś dla mnie? Kiedy się z nim spotkasz, przekaż mu to.
Mhm.
Co to jest?
Oko Horusa chroni przed złymi czarami. Już długo na nie czeka, dawno je zamówił. Co mogę dla ciebie zrobić?
W sumie to już nic. <laughs>
Nic. Dzięki. Jesteś wielki, nawet nie wiesz, jak mi pomogłeś.
No dobra, może bez przesady. E,
Jak ją spotkasz, pozdrów ją ode mnie.
No, dobra, tylko <laughs> ja jeszcze z nim pogadać, to ona mi beczy.
Która tam jest godzina? Mm. Masz. Zadowolony?
Nie wiem, czy to poprawi ci humor, ale to od Fadila.
Oko Horusa! Czekałem na nie. Przynosi szczęście w interesach. Dobrze, Lucy, możesz je nosić. Dzięki, że nam je przyniosłeś. Weź tego skarabeusza za fatygę.
Skrabeusza? Dzięki. No nie płacz, no. Ja mam, ja mam te kawalera dla ciebie, ale coś, no, <laughs> nie słuchasz mnie, że mam. Mm. Dobra, to pewnie nic z tego nie wyjdzie.
Muszę pilnie dostać się do górnego Egiptu. Mogę pożyczyć twoją łódź?
Nie, musisz sam sobie ją zrobić albo <laughs> zabrać się z nimi.
Drogo to będzie kosztować?
Nic.
Aha. Hmm. Czekajcie, bo ja teraz e, zwątpiłem, co my w sumie mamy robić. Hmm.
Teraz, Pantero, proszę, zdobądź coś do jedzenia dla Lucy.
A, Lucinda chce jeść. A tam już chyba nie... Dobra, to popłyniemy.
Nie dopłynę tak daleko.
No to co ja mam zrobić?
Muszę pilnie dostać się do górnego Egiptu. Mogę pożyczyć twoją...
Dobra, to się powtarzasz. No nic, wrócimy z powrotem.
Chyba trzeba wracać do Kairu.
No, chyba tak. No ale co my tu mówimy? O. Masz kwiatki.
Bardzo dobrze, że cię widzę. Jak spotkasz Lucy, proszę, daj jej te kwiaty.
Dzięki, Nkuku. Na pewno się jej spodobają.
Dobra. <laughs> E, to chyba już wiem, co będziemy e, robić teraz. Dodamy Lucy i Lucy nam pomoże.
Num, num, num. Jest. Eee, dawaj teraz bazie.
Wiem, że jesteś na mnie zła, ale być może mam coś, co ci poprawi humor. Znasz może osiołka o imieniu Nkuku? Ma na twoim punkcie Nkuku na muniu.
Tak.
Dał mi dla ciebie kwiaty.
Naprawdę.
Mogłabyś mi pomóc dostać się na tamtą łódź? To bardzo pilne.
No to już.
Dobra, pomożemy tej zwariowanej panterze. Allah zostawił ci jedną nogę, Lucy. Użyj jej celnie!
Dzięki.
Mogę się z wami zabrać?
No pewnie. Witam na mojej łódce. Płyniemy do górnego Egiptu w stronę uprawnych pól.
Perfekto. Cześć, Złotousty! Do widzenia, Lucy!
Do niewidzenia. E, tak, Lucy to na razie, a ty Złotousty do niewidzenia. Żebym cię więcej nie musiał widzieć. No ja widzę, nasi towarzysze tutaj za nami prują. Dan, dan. No dobra, moi drodzy, jesteśmy w górnym w górnym, dolnym Nilu, dobra, nie wiem, ja nie, zawsze miałem z tym problem, ale w każdym razie jesteśmy tam, gdzie mieliśmy dopłynąć, czyli do e, żyznych pól. No to moi drodzy, e, no myślę, że no, mamy już około, około pół godziny nagrania, więc moi drodzy, na ten moment e, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się niebawem już w kolejnym. Trzymajcie się i na razie, pa pa.